Ho, ho, ho! Właśnie dostałem kolejnego SMS-a świątecznego na Messengerze, wiadomości. Czy wy też tak dostajecie takie wiadomości? Kurwa, ktoś przez cały rok się nie odzywa, a w święta wysyła wiadomości. Dlaczego? Bo wypada, to dzisiaj będzie o świętach i o wypadaniu na święta. No nie wierzę, nie dacie wiary. Ten film nagrywam po raz trzeci, teraz już nawet, kurde, nagrywam przednią kamerą, bo nie wiem, co się dzieje z aparatem telefonicznym moim, bo się ciągle wyłącza, skubany. No dobra, no to przednią walić to, a już dzisiaj nie ma mikrofonu, więc może nie być za dobra jakość, kamera też przednia. No dobra, walić, po co ja to w ogóle gadam? No to ja i mój bałwanek zaczynamy. Dzięki oczywiście za wszystkie subskrypcje i na to, że nawet jak nic nie słyszycie, to coś tam oglądacie. Dzisiaj chciałem powiedzieć o tych magii świąt. Moja żona w ogóle na mnie mówi, że jestem takim grinchem, że się zrobiłem jakiś antyświąteczny. No i rzeczywiście może tak być. Ale myślę, że ja nie zrobiłem się grinchem, ale nie jestem antyświąteczny. Tylko coraz bardziej przestaję robić rzeczy, których kurwa po prostu nie chcę. Wiecie, no święta to jest taki okres, w którym ni stąd, ni zowąd dużo ludzi robi rzeczy, których kurwa nie chce. Spotyka się z ludźmi, których nie lubi. Wiecie, cały rok nie spotykacie się z tą przysłowiową ciocią Krysią z Ciechocinka. Chyba nie mam żadnej takiej cioci, więc się nikt nie obrazi. <laughs> Nie spotykacie się z nią, ale na święta się trzeba z nią spotkać, bo to są święta, przecież nie będzie siedziała sama. Ja pierdolę, kurwa, ale przecież nikt jej nie lubi, kurwa, to dlaczego się spotkać z osobą? No tak trzeba, tak wypada. Dlaczego? Z jakichś powodów ta ciocia Krysia jest sama. Ja wiem, że są różne sytuacje w życiu człowieka i ludzie z samotności są z różnych powodów, ale sam doskonale wiem, że jeśli ktoś, kurwa, jest dobry dla siebie, jest miły, nawet jak mu umrze cała rodzina, bo jej nie ma, albo zginęła w wypadku, albo cholera wie co tam jeszcze, to jeśli jesteście mili, to jesteście miłą sąsiadką spod trójki i na pewno was ktoś zaprosi, na pewno was ktoś odwiedzi. Kurwa, po prostu tak jest. A jak jesteście zrzędzącą babą albo dziadem, to kurwa nikt was nie lubi. To dlaczego nagle ten jeden dzień udawać, że mamy z taką osobą relację? Czy to jest prawdziwe, czy to jest szczere? Walić to, kurwa, dla mnie to jest w cholerę po prostu nieszczere. Więc dlatego takich rzeczy nie chcę robić, kurde.
Tak samo z tymi SMS-ami, wiecie, ludzie wysyłają cały rok, nikt do mnie nie wysyła wiadomości na Messengerze, pełno wiadomości przecież na Messengerze, przez cały rok się ktoś nie odzywa i patrzę, kurwa, ostatni raz na Wielkanoc dostałem wiadomość, przedtem na święto nie zmarłych, tylko na święto, na Boże Narodzenie i ci ludzie nagle przypominają sobie o moim istnieniu w Boże Narodzenie. Kurwa, to co to za relacja? A tak w ciągu roku nie wyślesz mi żadnego serduszka, nie piszesz, hej, co u ciebie, kurwa, nie pochwalisz się, kurwa, co u ciebie, kurde. A tak w ogóle, tak po ludzku, cześć. Dawno się nie widzieliśmy, nawet jeśli się nie możemy spotkać, kurwa, masz wywalone. Ale nagle wypada być właśnie miłym na święta, więc wysyłają ludzie te SMS-y, goszczą tych ludzi, których nie lubią. Dzisiaj jest to cholerne niedbanie o siebie. Oczywiście moim zdaniem. Ja dzisiaj chcę zadbać o siebie, bo wiecie, z jednej strony, kurde, zapraszanie tej cioci Krysi na te święta, albo jechanie do tej cioci Krysi na te święta, no to ktoś robi, bo nie chce, żeby tam, nie wiem, żona się denerwowała, ktoś robi, bo coś tam. I można by powiedzieć, że poniekąd też o siebie dba. Szanuję, bo jeśli nie jest gotowy na to, żeby zadbać w tej formie, żeby powiedzieć, kurwa, no nie, no nie, przepraszam za przekleństwo, no to w takim wypadku to też jest jakaś forma dbania o siebie, ale dzisiaj ta forma dbania o siebie mi po prostu nie wystarcza. Dzisiaj wróciłem do Polski, bo wiecie, kto tam obserwuje moje inne fanpage, bo tutaj chyba wstawiłem tylko jeden film. Byłem tydzień w Hiszpanii. Generalnie dostałem propozycję od swoich przyjaciół, żeby zostać na święta. Ja nie zostałem. <laughs> Przyjechałem do Polski, bo jest to mój syn, jest to moja żona. A moja żona jest tradycjonalistką i no nie chciała po prostu przyjechać. Więc poniekąd zrezygnowałem z siebie. To jest ten drugi etap, w którym powiedziałem właśnie, że w ten sposób dzisiaj o siebie zadbałem. Bo może też bym się tam czuł źle, leżąc na tej plaży. Miałbym dyskomfort. Jak będzie dalej, nie wiem. Dzisiaj życzę wam nieudawanych świąt, ale życzę wam nieudawanego życia. Co to kurwa znaczy nieudawane życie? To takie życie, w którym nawet jeśli robię coś przeciwko sobie, tak jak przed chwilą powiedziałem, no to już mam zgodę. Dzisiaj wyrzucam to przez YouTube. We wtorek mam spotkanie grupy DDA u siebie w fundacji, tam też to wyrzucę. No i wygadam to po prostu. Tyle, no. Dzisiaj mam zbudowanych parę takich relacji z ludźmi, z którymi mogę w ten sposób szczerze pogadać. Coraz bardziej chyba mam też zbudowane relacje ze sobą, że daję sobie prawo do tego, żeby być tym niedobrym <laughs> Grinchem na święta. Daję sobie prawo, żeby być smutnym. I daję sobie prawo, żeby było zimno. Tak w ogóle to kończę. Nagrało się. Ho, ho, to co? Dobrego bycia, ludziska. Nie tylko na święta.